Witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Dzień Mocy, Równonoc, który przypada na 20 marca. Nazywają jeszcze to święto OSTARA. Liczy się, że 20 marca przychodzi prawdziwa wiosna i budzi się żywioł wody. A kochani, bardzo fajnie wiedzieć o świętach koła roku, dlatego że jeżeli wiemy, jakie procesy dzieją się na Ziemi, możemy efektywnie tą energię wykorzystywać dla naszego świadomego samorozwoju. I będzie dwie części. Pierwsza część przeznaczona dlatego, żeby mogliśmy tutaj zobaczyć, co odchodzi z naszego życia, bądź co warto odpuścić, ponieważ ten okres do 20 marca to też czas, kiedy fajnie robić oczyszczenia energetyczne, kiedy fajnie robić różne praktyki na uwolnienie emocji, na odpuszczanie, na wybaczanie. Fajnie też zakończyć coś, jeżeli widzisz, że coś już tobie nie służy, nie chcesz to kontynuować w swoim życiu, to też fajny czas, żeby po prostu w czymś postawić taką ostateczną kropkę. A również podczas teraz do 20 marca fajnie robić też takie sprzątanie w domu, wyrzucanie niepotrzebnych rzeczy. Fajnie robić takie różne detoksy, kto praktykuje takie rzeczy. Dlatego, że to wszystko uwalnia miejsce dla przyjścia nowych rzeczy, które będą dla nas bardziej korzystne. I spróbujemy tutaj zobaczyć, co warto odpuścić. U nas cztery opcje do wyboru. Numer 1 to kryształ, 2 świeczka, 3 malachit i 4 wahadełko. Wybieracie swoją opcję i będziemy przechodzić do czytania od jedyneczki. W taki sposób. Znaczy, co odchodzi od Was, albo co powinno odejść.
I tak, karta Ptaki i Góra i karta Księżniczki. Pokazano, że dla niektórych jedyneczek odchodzi, bądź czas się pożegnać z jakąś komunikacją. I to może być komunikacja z konkretną osobą, bądź z konkretnymi osobami, bądź minimalizacja takiej komunikacji. To komunikacja, po której się czujesz zdołowany, zdołowana, po której tracisz wiarę w siebie. To ktoś, kto tobie pokazuje jakieś minusy, że tobie się nie uda, bądź tobie się nie udało, takie krytykaństwo. Natomiast to może być wewnętrzna komunikacja, to komunikacja ze sobą, taki wewnętrzny krytyk. Kiedy krytykujesz sam siebie, kiedy widzisz jakieś minusy, to co tobie się nie udało, podkreślasz, że jakieś złe rzeczy, to tutaj odchodzi albo powinno odejść. Również tutaj pokazano, że może być jakieś puste rozmowy. To rozmowy, które nie prowadzą do rozwoju, tylko odwrotnie, albo marnują czas, albo takie rozmowy, gdzie podkreślają się jakieś problemy, rozmowy o problemach, tak bym powiedziała. To też nie wzmacnia absolutnie, to tylko idzie fiksacja energetyczna właśnie na takich rzeczach, co może przyciągać kolejne niepowodzenie. Karta księżniczki też wskazuje, że tutaj idą jakieś rozrachunki, obliczenia. Bardzo możliwe, że jedyneczkom przyszedł czas tutaj obliczyć, co się opłaca, co się nie opłaca. Bardzo możliwe, że też tutaj może przyszedł czas jakby albo kupować coś, albo inwestować w coś, co tak naprawdę no, się nie opłaca. To może być bezpośrednio finanse, to może być czas. To może być czas, pokazano, że tutaj coś, co się wiąże z rozmową, z komunikacją, z jakąś relacją i widzisz, że to nie procentuje, to tobie nie daje przyjemności i jakby czas się z tym pożegnać. I tak jak powiedziałam, to może być bardzo dosłownie, takie rozrachunki, to przestaję coś kupować, bo to mi nie niesie dla mnie jakiejś korzyści. Po prostu zaczynam na tym jakby oszczędzać, zaczynam odkładać pieniądze jakby. Tak tutaj jest pokazane dla jedyneczek. Bardzo dziękuję i ja przechodzę do kolejnego.
czytania. Witajcie dwójeczki. Co odchodzi od Was, albo co powinno odejść? Statek, kosa i karta kochanków. Dla jednej grupy dwójeczek te karty będą wskazywać, że odchodzi od Was przywiązanie do jakiejś konkretnej osoby. I tutaj tak, albo to rozstanie, możecie się zdecydować na przykład na odejście, na rozstanie, na takie odcięcie, bądź to rozstanie już było, ale czuliście pewną więź jeszcze z tą osobą, to właśnie tutaj to od Was odchodzi bądź powinno odejść. Natomiast statek i kosa może wskazywać, że odchodzi strach zmian. Tutaj niektóre dwójeczki mogą się bać podjąć decyzję. Tutaj jakby jest chęć być i tu, i tam. A tak się nie da. I tutaj pokazano, że jeżeli chcecie jakieś zmiany, to tutaj trzeba być gotowym na to, żeby te zmiany wprowadzać i podejmować właśnie te działania. Tutaj strach podjąć decyzję, strach zadziałać odchodzi przy dwójeczkach. U niektórych ten strach może być powiązany z przeprowadzką, tak, bądź w ogóle zainicjować jakąś zmianę w swoim życiu. Tutaj strach podjąć decyzję, strach wziąć na siebie odpowiedzialność za jakąś decyzję życiową. Również tutaj pokazano, że niektóre dwójeczki mogą się pozbyć takiego jakby poczucia zniewolenia. Tak jakby jesteście do czegoś przywiązani i to coś ogranicza was. To tutaj możecie się zdecydować na to, żeby się uwolnić, poczuć się bardziej wolnymi, tak jakby więcej wolności tutaj. Tak to tutaj się pokazuje. Bardzo dziękuję. Dwójeczki. Ja przechodzę do kolejnego czytania. Witam serdecznie. Trójeczki. Kto wybrał malachit? Co odchodzi od Was? I tutaj tak, dla jednej grupy trójeczek pokazane, że odchodzi od Was jakieś miotanie się. Jeżeli było tak, że na przykład zaczynaliście robić dużo rzeczy naraz, a później nie było siły, bądź nie było chęci to kontynuować i zakończyć. Albo strach na przykład przeszkadzał w kontynuacji na przykład. To tutaj odchodzi właśnie Taka chaotyczność. Tutaj jakby nie będziecie robić to, czego w dalszej przyszłości nie będziecie mogli kontynuować. Jakby tutaj na takiej zasadzie, że priorytety, będziecie wiedzieć, biorę się za to, to na to mam siły i to będę mógł, będę mogła kontynuować, to mi przyniesie korzyści. Jakby tutaj taka chaotyczność i chęć brania się za wszystko naraz. Tak tutaj pokazane. Natomiast dla drugiej grupy trójeczek, to tutaj może chodzić o konkretną osobę, ponieważ jeździec i szczury o tym mówią. To może być konkretna osoba, która źle na Was wpływa, która Was przytłacza, która ma ciężką energetykę. To może być osoba wampiryczna, to może być osoba, która okrada Was energetycznie, albo to osoba, która na przykład coś od Was wzięła, pożyczyła, nie oddała. Na przykład. To osoba, która chce dużo wziąć, ale nie chce nic dać. Też tutaj u niektórych trójeczek co odchodzi? Robienie czegoś, co Wam nie służy. Jeżeli niektóre trójeczki mieliście tak, że robię coś, wiem, że tego nie trzeba robić, a i tak robię, później żałuję, to jakby przestaniecie to robić. Tutaj jakieś działanie, o których żałujecie później. Też pokazane, że co odchodzi. Tutaj miejsce może się zmienić. Tak po prostu możecie podjąć decyzję, że coś nie może przynieść mi korzyści. To może być jakaś relacja, to może być, nie wiem, jakiś projekt i postanowić wyruszyć w nową drogę. To może być przeprowadzka, decyzja na przykład o przeprowadzce, bądź po prostu zmiana swojej pozycji. Tutaj fajnie pokazane na tej karcie. Człowiek od takiego miejsca, w którym nie ma życia, po prostu płynie w nowe. I tutaj może być jako uwolnienie też jakichś negatywnych emocji, urazy. To jak nawet oczyszczenie. Tutaj pokazano, że jak jakaś warstwa takiej ciężkiej energii po prostu przytłaczającej od Was odchodzi. Tak tutaj pokazano trójeczki. Bardzo Wam dziękuję i przechodzę do kolejnego czytania.
Witam wszystkie osoby, kto wybrał 4, wahadełko. I tak, co odchodzi? Albo co powinno odejść? 4. Tutaj pokazano, że jeżeli była chęć u Was rozpocząć coś nowego i był strach przy tym, to właśnie odchodzi ten strach. To strach, że sobie nie poradzicie z czymś, że się nie uda. Również to są jakieś iluzje, złudzenia. Mogą to być tutaj strachy dotyczące dzieci. Na przykład, bądź coś, co się wiąże z relacjami z dziećmi, gdzie nie było porozumienia, na przykład konflikty, niejasności. To tutaj pokazano, że to odchodzi. Przychodzi bardziej taka pozytywna energia na zmianę. A również może wskazywać na to, że urazy bądź emocje, które blokowały Was, nie dawały Wam spokoju. Ponieważ głupiec mówi o tym, że człowiek jest otwarty znów taki na świat, on nie ma negatywnych doświadczeń, on jest gotowy poznawać ten świat, doświadczać wszystkiego, jakby on się nie boi, on idzie do przodu, ucierpię, nawet dla niego jest wszystko ciekawe. Jakby widzimy tutaj, stoi praktycznie na samym urwisku, jest to niebezpieczne, ale jego interesuje, on jest zainspirowany, jest chęć do życia. Tutaj może być też, że u niektórych jakieś depresyjne stany, apatyczne stany, bądź jakieś strachy, które blokowały przyjście nowych rzeczy w wasze życie. I tak jak powiedziałam, to może być taka matczyna energia, to jest poprawa relacji z dziećmi, jakby mniej strachów dotyczących dzieci. Tak mi się tutaj pokazuje. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.